A kto to panu tak spierdolił? A sam se spierdoliłem. <laughs> Nie no, żartuję. To jest e, rozdzielnica elektryczna, przepiękna, jak widzicie. Fajna, cudowna e, w moim domu. E, jestem elektrykiem od dawna, kilku lat i taką mam elektrykę w domu. Podchodziłem do tego kilka razy i ja się tego dotykać nie chcę, bo to jest kupa gówna, nie ma w ogóle sensu tego ruszać. Yy, całą elektrykę będziemy wypierdalać, robić od nowa. Tutaj jest dwużyłowa instalacja. To, że tutaj widać przewody z żółto-zielone, to, to jest tylko dokładane przewody, bo tu było dokładane na korytarz, tu było dokładane, o tutaj sobie włącznik zrobili na trzyżyłowym, tam było coś dokładane. Więc to wszystko są dokładki, a cała instalacja w domu jest dwużyłowa, jest chujowa, więc będzie to zmieniać. A cała instalacja, o patrzcie, fajny obraz, e, cała nowa rozdzielnica będzie w tym miejscu, tutaj w tej dobudówce i tu będę mieć właśnie wszystko ładnie zrobione, nowe przewody, nowe zasilanie pójdzie, cztery razy dziesięć e, z płotu, więc nie chce mi się tamtego w ogóle ruszać, bo po cholerę mam tam to poprawiać, jak tu będzie nowe. Całkowicie. Trzeba jeszcze tylko gaz stąd wypierdolić na, na płot o tam, bo, bo, bo jakoś tak chyba, chyba nie powinno być tej skrzynki tuż nad taką skrzynką.